O wow, ale ekstra, Hachimal. O, Hachimal baby, ale słodki. On się wykluwa z jajka, ale ekstra, muszę go mieć, ojej. Tylko, czy ja mam wystarczającą ilość kasy? O, jaki słodki. No nie, nie mogę sobie odpuścić. Muszę zobaczyć, ile mam kasy jeszcze z kieszonkowego. Hmm, no dobra, zobaczmy, zobaczmy, ile kasy mi jeszcze zostało po tych całych świętach. Ojej, o, chyba niewiele. Nie wiem, czy za to sobie cokolwiek kupię. Złotówka? Ach, musiałam wszystko wydać, naprawdę. No nie mogę sobie pozwolić na Hachimala. Ej, ej, Hania, Hania, co ty, co tam robisz? Widziałem, że masz jakąś kasę. Ej, ja akurat potrzebuję kasy, pokaż. Co? No zostaw mnie. Oj, dawaj, no przesuń się chwilę, no. Ej, no Julian! Julian! No i świetnie, kupię sobie cały dom. Julian, oddawaj, to jest moja kasa, no. E, e. No ja nie mogę, ale to było super nie fair. Dlaczego on wparował do mnie do pokoju i zabrał mi ostatnią złotówkę? Ja chciałam sobie coś kupić, a teraz on sobie coś kupi. No ekstra. Ojej, nasza piękna choineczko, tak się świetnie w te święta sprawowałaś, ale chyba już nadszedł twój koniec. Mamo, mamo, słuchaj! Julian zabrał moją ostatnią złotówkę, a ja chciałam sobie kupić Hachimalsa. Potrzebuję kasy. Y, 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 no ale jak? Po co potrzebujesz kasy? Przecież dopiero co były święta. Ale mamo, no proszę cię, zobaczyłam w necie takie super zwierzątka, co się z jajka wykluwają. Muszę, potrzebuję kasy, proszę.
Yy, czy ktoś coś mówił o pieniądzach? Ja też właściwie bym potrzebowała, to ile mogę ugrać na tym całym dealu?
Yy, kasa to jest moje słowo klucz. Co dostanę? Ja też potrzebuję kasy, oczywiście. Julian, ty się nie odzywaj. Co się nie odzywaj? Ja potrzebuję kasy. Ja też, mamo, proszę.
Ja też, ja też, ja też!
Dzieciaki, dopiero co dostałyście furę prezentów na święta. No co tu się w ogóle dzieje? Jakie znowu pieniądze? No nie, skończyło się. To się u was nigdy chyba nie zmieni, co? Oni nie będą już dziećmi, a będą prosili mnie o tą kasę, nawet jako dorośli. Mamo, no proszę cię, daj mi kasę. Ja też potrzebuję, mamo, idę na drinki. Mamo, błagam. Ech, mamo, ja dzisiaj wychodzę z koleżankami na drinki do miasta. Potrzebuję kasy. Mamo, ja chciałabym sobie kupić kucyka, o którym marzę od dziecka. No proszę. Mamo, mamo, e, słuchaj, ja koniecznie potrzebuję kasy. No wiesz, zbliża się moment, że będę potrzebował na własne auto. Dzieciaki, naprawdę bardzo was proszę, jeśli chcecie mieć więcej pieniędzy, to musicie sobie je zarobić. I tyle. Skończyło się. Macie swoje własne kieszonkowe i to tyle ode mnie.
Oj, dobra, skoro nie ma kasy, to wracam do swojej świnki Pepy. Co mi tam? Nie potrzebuję kasy.
A, co? Mamy sobie szukać pracy? Mamo, ja jestem przecież dzieckiem. Ja i praca, no mamo, co ty żartujesz sobie? Hmm, zarobić, ale mm, jakiej pracy mogłabym sobie poszukać, żeby zarobić kasę? Hmm, może znajdę coś fajnego w internecie, jakieś oferty, które mi coś wyklarują w głowie?
Hej, Haniu, co tam? Jak tam leci? Ach, mamo, słuchaj, postanowiłam w końcu poszukać sobie pracy. Także mam dzisiaj trzy rozmowy kwalifikacyjne. Trzymaj kciuki. Ojej, naprawdę? Moje dzieci zaczynają już szukać pracy, ale ten czas zleciał. Ach, no to jestem. Tutaj będę miała swoją pierwszą rozmowę e, kwalifikacyjną. Klinika dla zwierząt. Zawsze mi się to marzyło. Ach, dzień dobry. Halo, puk, puk, puk. Przyszłam na rozmowę kwalifikacyjną. Halo. O, o, świetnie, że jesteś. Słuchaj, Hania, tak? Świetnie, słuchaj, musisz zająć się tym psem. Słucham, ale... Ale bardzo proszę, bardzo potrzebuję pomocy, nie mogę zająć się naraz psem i kotem. Proszę, ten piesek jest dość nieznośny, ale mam nadzieję, że sobie poradzisz. No nie mogę zajmować się wszystkim. Ale mam się zająć psem, ale ja dokładnie nie wiem jak. Jemu coś jest, prawda? Ojej, co masz z łapką, kochany? Ojej, biedulek, co ci się stało? Ojej, i tu z boku jeszcze ma taką wielką ranę. Oj, nim, nim trzeba się naprawdę zająć. Tylko co mam robić? Hej, jak masz na imię? O, Belo. O, kochany, ja jestem Hania, malutki, jak mi leży przy nogach. Przecież on wcale nie jest nieznośny. Hmm, no dobra, no to chyba sobie z nim poradziłam całkiem dobrze. Hmm, tylko gdzie jest ten weterynarz? O, o, o rety, jak ty sobie dałaś radę z tym psem? Leży ci u nóg? Ojejku, no nie mogę w to uwierzyć, naprawdę. Ty to masz podejście do zwierząt, jak to zrobiłaś? E, no nie wiem do końca, chyba po prostu lubi leżeć u moich nóg. <laughs> E, no świetnie, słuchaj, w takim razie uważam, że spisałaś się naprawdę perfekcyjnie na tej rozmowie kwalifikacyjnej. Ja myślę, że nie ma co się zastanawiać. E, jeśli chcesz, to możesz być przyjęta już od jutra. E, ale ja myślałam, że na rozmowie kwalifikacyjnej zadaje się jakieś pytania i w ogóle, e, ale że już mam tą pracę? O, Belo, malutki. Mam nadzieję, że szybko wyzdrowiejesz, a jeśli nie, to do zobaczenia następnym razem. Dziękuję panu bardzo. Bardzo dziękuję, to ja tobie. No dobra, no to ja w takim razie jeszcze się odezwę, jeśli chodzi o tą pracę, dobrze? E, dziękuję panu bardzo. Wow, ale ekstra mi poszło i w sumie dobrze się bawiłam. No dobra, no to teraz czas na kolejną rozmowę kwalifikacyjną. No to w drogę. Halo, dzień dobry, ty jesteś Hania? Tak, jestem Hania Wróblewska, przyszłam na rozmowę kwalifikacyjną. A, tak, tak, no to może najpierw oprowadzę panią po naszym akwaparku. Także witamy serdecznie. No cóż, musi pani wiedzieć, że dzisiaj tu jest strasznie głośno, ale damy radę. Mam kilka pytań. Czy umie pani pływać? Ale oczywiście, mam podstawową kartę pływacką, żółty czepek i kwalifikację ratownika. Ach, to się świetnie składa, idealnie się nadajesz w takim razie, ale y, mamy tutaj strasznie dużo dzieci. Czy ty w ogóle lubisz dzieci? Umiesz się nimi zajmować? E, my, wydaje mi się, że tak. No dobrze, no to chodź za mną, oprowadzę cię po całym ośrodku i zobaczymy, jak się czujesz w takim otoczeniu. Hania, Hania, ej! E, czy ktoś mnie wołał? Hmm, nikogo nie widzę znajomego, chyba mi się wydawało. Tak, może któraś z tych dziewczynek ma na imię Hania. No nieważne. Ech, moja rozmowa kwalifikacyjna. E, już idę, proszę pani. Hej, hej, siostrzyczko, hej, patrz tu! O nie, czy to Julian?
Ej, słuchaj, zobacz mój nowy trik, zaraz ci go pokażę, z saltem w tył, patrz to! Uhu! O nie, Julian, błagam cię, to jest moja rozmowa kwalifikacyjna, jakiego ja mam pecha. Ło, patrz to! Ło, ale lądowanie! Ekstra, co nie, siostra? Zna pani tego chłopaka? On bardzo często tu bywa i często też wprowadza zamieszanie. E, tego jego... Nie, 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 zupełnie nie mam pojęcia, kim on jest. Nie znamy się. No dobrze, no to bardzo pani dziękuję za tą rozmowę kwalifikacyjną. Mam nadzieję, że już wszystko wiemy. Może pani do mnie zadzwonić, jak się pani zdecyduje. Dziękuję, muszę już iść. Ej, Hania, nic nie popływałaś. Nie chcesz wskoczyć? O rety, dlaczego akurat Julian musiał być, być w basenie, kiedy miałam rozmowę kwalifikacyjną? Nie do wiary. Ach, no dobra, moja ostatnia rozmowa kwalifikacyjna w gimnazjum. Hm. No, moja stara szkoła wygląda jak zawsze. Normalnie nic się nie zmieniła przez te wszystkie lata. Nawet tak samo pachnie. Ojej, nawet toalety się nie zmieniły. I te szafki. Wszystko tak samo jak było kiedyś. No dobra, to z kim mam tą rozmowę?
A, woo, woo, przerwa!
Ojej, ojej, przepraszam. E,
A, woo, a!
O rety, ile tutaj było dzieci, o matko jedynej. Ja nie wiem, czy ja się nadaję na, na, na pracę z dziećmi. Uff, już jestem zmęczona.
Halo, przepraszam bardzo, czy mogę pani w czymś pomóc?
O, pan Grubek! Dzień dobry!
Dzień dobry.
E, jestem, nie wiem, czy pan mnie pamięta, ale kiedyś się tu u pana uczyłam. Jestem Hania Wróblewska.
A, Hania Wróblewska, oczywiście, że cię pamiętam, kochana. Jeśli przyszłaś dzisiaj szukać tutaj pracy, to nie musisz się o nic martwić, masz tą pracę od ręki.
Ojej, naprawdę? Dziękuję, panie Grubku.
O, nie ma sprawy, no to po rozmowie kwalifikacyjnej będę miał dłuższą przerwę. Dzięki, do zobaczenia. <laughs>
E, dziękuję, panie Grubku, do zobaczenia, miłego dnia. Ojejku, ale tu jest strasznie dużo dzieci. Ja nie wiem, czy ja się do tego nadaję. Przepraszam, chcę się dostać do drzwi, przepraszam. Hmm, praca w klinice dla zwierząt, w akwaparku, a może w szkole? Ach, sama nie wiem. Hmm. Haniu, hej, idziesz na dół? Już kolacja gotowa. Eee, czy może w klinice dla zwierząt, a może w gimnazjum? Która z tych prac jest dla mnie odpowiednia? Haniu, hej, co jest z tobą? Jesteś zupełnie nieobecna. Hania, słyszysz mnie? Przyszłam cię zawołać na jedzenie, nie jesteś głodna? A, ojej, mamo, nie zauważyłam cię zupełnie, byłam pogrążona w myślach o pracy, wiesz? Ach, sama już nie wiem, co mogłabym robić. Oj, Haniu, ty się może teraz nie martw pracą, co? Bo jeszcze dużo przed tobą. <laughs> Chodź może na kolację, co? A pracę będziesz mogła poszukać później, jak będziesz dorosła. Hmm, a na co wy byście się zdecydowali? Która z tych prac wydaje się wam najfajniejsza?